Cześć, tu Kamil. Jak widzicie po tytule, załatwiłem sobie na testy TicWatcha Pro trzy G P S. Wysłał mi go sam producent, za co mu bardzo dziękuję. Na szczęście postanowił on zostawić go u mnie na ponad miesiąc, więc testy są naprawdę szczegółowe. Tak przynajmniej myślę. Jak słyszycie, troszkę przyspieszam swoją gadkę, bo mam do przekazania bardzo dużo informacji i takich swoich uwag. Ale zanim o tym, jeszcze taki apel. Jeżeli moje materiały pomagają wam w wyborze sprzętu lub po prostu lubicie mnie oglądać, to najlepszym docenieniem będzie subskrypcja i konstruktywny komentarz. Za to wam z góry dziękuję. Dobra, teraz lećmy. Przyznam szczerze, że jest to pierwszy zegarek z Wear O S, który mam u siebie na testach. Do tego czasu testowałem zegarki i opaski oparte na autorskich softach, pozbawionych systemu Android. Zacznijmy od ceny. Ten zegarek kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów w takiej regularnej cenie. W przeliczeniu daje to niecałe tysiąc dwieście złotych, czyli powiedzmy średnia takiego smartfona ze średniej półki. Warto? No, myślę, że przekonacie się sami. Do obsługi pasuje zainstalować dwie apki, czyli Wear O S oraz TicHealth, a aktualna nazwa to Mobvoi. Apki jak to apki, w tym akurat przypadku, no bo dużo w nich nie poszalejemy, ale najważniejsze dane po prostu są, nic więcej tam nie wyczarujemy, zwłaszcza w tej drugiej od producenta. Zacznijmy od plusów samego zegarka, no i do tego celu musimy liznąć specyfikację. Wybaczcie, jeżeli tego nie lubicie, no to jakoś to przebrnijmy. Sercem tego zegarka jest mobilny Snap cztery tysiące sto i warto zaznaczyć, że jest to świeży procek, który debiutuje właśnie w tym zegarku. Jeżeli siedzicie w temacie sprzętów ubieralnych, to wiecie, że Wear O S od Google'a plus wcześniejsze procki, no, <laughs> no po prostu nie były demonem szybkości, co przekładało się na dyskomfort w korzystaniu. Bo jeżeli użytkujecie sprzęty, no to na pewno wiecie, że nie ma nic gorszego niż przycinający się zegarek za kilka dobrych stów. Oczywiście nie tylko procek był temu winny, ale oczywiście też RAM, którego zwyczajnie było zazwyczaj mało. Tutaj mamy jeden giga i na zegarek, taki zegarek, właśnie smart zegarek, myślę, że to jest minimalna wartość, minimalna ilość i tutaj właśnie to mamy zapewnione. Dzięki temu działa właśnie szybko i płynnie, bez żadnych zacięć, ale głównie to właśnie przez ten procek, który jako pierwszy został zaimplementowany właśnie w ten produkt. System jest bardzo responsywny, nie jest ociężały, korzystanie z niego to sama przyjemność. Myślę, że widzicie sami teraz na ekranie. Warto zwrócić też uwagę na przebudowany launcher. Mamy tutaj siatkę dwóch rzędów aplikacji i to jest dużo wygodniejsze niż przewijanie takiej jednej, zwłaszcza gdy poruszać się możemy w tym zegarku tylko i wyłącznie dotykiem. Nie ma tutaj innej możliwości, chociażby takich jak w Samsungu. No to taka mała pierdółka, ale pomyślałem, że zwrócę na to uwagę. Jeśli chodzi o baterię, to mamy tutaj akumulator o pojemności pięćset siedemdziesiąt siedem miliamperogodzin. Dlaczego mówię teraz o tym? Ten nowy procek to przeskok nie tylko w wydajności, ale i w poprawie czasu pracy na jednym ładowaniu. Tutaj przy normalnym użytkowaniu otrzymywałem czas pracy sięgający dwa, a nawet trzy dni. Jest jakiś haczyk? No powiedzmy, że taki mały dla wędrowców. <laughs> Na długie wyprawy się nie nada. Na takie wyprawy powiedzmy konkretniejsze, bo godzina treningu w tym zegarku z wykorzystaniem G P S to spadek jakiś piętnastu procent. Dokładność? No później pokażę na przykładzie jednego z treningów.
Gdy nam się wyładuje, no to naładujemy go dzięki dołączonej ładowarce. Jest ona na magnetyczne styki, więc nie macie tutaj indukcji. No ale to indukcyjne ładowanie też nie jest zazwyczaj zbyt szybkie, no ale tak samo właśnie to w tym modelu, czyli na te piny. No bo ładowanie od zera zajmuje około dwie godziny. Ale dobra, zaczęliśmy od środka, spójrzmy na zewnątrz. Zegarek ma dwa ekrany. Jak dla mnie bardzo ciekawe rozwiązanie i nigdy wcześniej się z tym akurat nie spotkałem. Jeden to F S T N, drugi znajdujący się pod nim to AMOLED. Koperta ma aż czterdzieści siedem milimetrów, więc no nie na każdym nadgarstku będzie on wyglądał po prostu dobrze. Na drobnych, no zerknijcie sami. Ekranu T N nie można personalizować, ale to nie znaczy, że on wyświetla stale jedną informację. Po odpaleniu treningu, ale tylko wykorzystując apkę Tick Exercise. Przy treningach Google Fit to po prostu nie działa. No ale wracając, ten ekran ulega lekkiej modyfikacji. Zaczyna pokazywać dane naszego treningu, jak na przykład czas trwania, dystans, tempo, spalone kalorie, puls. Tutaj mówię na przykładzie aktywności bieg w pomieszczeniu. Jeszcze jednym takim plusem tego wyświetlacza jest jego energooszczędność. Zegarek oferuje specjalny tryb Essential, który sam w sobie pozwala na czterdzieści pięć dni pracy na jednym ładowaniu. Tak przynajmniej deklaruje producent. Tak naprawdę przyda się, gdy bateria pada, a chcemy na przykład mieć dostęp do godziny, bo nie chcemy mieć zwykłego przycisku do papieru na ręce. Minus? Myślę, że jego obecność wpływa na dłuższy czas reakcji przy podnieść nadgarstek, by wyświetlić informację. Przykład? A proszę bardzo. Sam AMOLED jest jasny i czytelny. Ma on jeden przecinek cztery cala. I tutaj nie sądzę, że cierpi przez to, że jest pod spodem. Może użytkownicy na przykład Samsunga zauważą lekką taką mgiełkę, tak przynajmniej sugerują inni użytkownicy właśnie Samsungu, którzy przenosili się na ten model, ale to raczej jest bardzo subtelne, bo ja tutaj takiej zmiany, powiedzmy takiej różnicy dopatrzyć się po prostu nie mogę. Always on Display? Jest. Jak go włączycie, to pierwszy ekran będzie nieaktywny, ale tylko wtedy, bo przy wyłączonym Always on Display nie ma możliwości wyłączenia tego ekranu. Jak z budową? Plastik i stal nierdzewna. Pasek o wymiarach dwadzieścia dwa milimetry, ze zmianą nie ma problemu, imituje skórę, ale to po prostu silikon. Ale może i dobrze, bo jak wiecie, no takie sprzęty też korzysta się w czasie treningu. A jeżeli byłaby to skóra, no to myślę, że to nie byłby dobry pomysł. Sam zegarek jest zgrabny, nie jest za ciężki i to warto zaznaczyć. Przyciski? Mamy dwa. Naciśnięcie dwukrotnie dolnego wywołuje płatności Google Pay. Jeden klik górny, główne menu. Przytrzymanie górnego dwie sekundy to asystent Google'a. Szybkie dwa kliknięcia górnego, czasowa zwiększona jasność. Dolny przy pojedynczym kliknięciu wywołuje przypisaną przez nas funkcję czy tam aplikację, a przytrzymanie dolne to jest menu systemowe, gdzie znajdziecie ten tryb oszczędzania, ale też wywołacie na przykład czyszczenie głośnika z wody, na przykład po prysznicu. Ale okej, przechodzimy głębiej tutaj w cały system. I tutaj mała uwaga. Od razu mówię, nie zlinczujcie mnie. Trochę tutaj zacznie się narzekanie, ale przez takie moje recenzenckie podejście do tematu, no muszę to zrobić, taki obiektywizm tego wymaga. Uważam, że producent TicWatcha zrobił wszystko, by zaoferować nam jak najlepszy zegarek pod kątem możliwości. Jest kilka preinstalowanych aplikacji autorstwa producenta tego zegarka, które działają świetnie, dopełniają ten system, bez nich taki byłby troszkę biedny.
No ale później do tego wrócę. Ale mam wrażenie, że sam system od Google'a czasem zawodzi, no i tutaj moim zdaniem wymaga gruntownego odświeżenia. No sam system Wear O S moim zdaniem broni się płatnościami Google Pay, bo sam zegarek oczywiście ten moduł N F C ma. No ale właśnie to ale. Idziemy dalej. Wibracje są, tylko że moim zdaniem no troszkę za słabe, lekko wyczuwalne. Sam system jest zmieszany językowo, bo oczywiście jest język polski, niby ustawiany na starcie, no ale w niektórych miejscach możecie spotkać i tak język angielski, szczególnie w niektórych apkach. No i dobra, wróćmy do tego jeszcze mojego ale. Bo okej, oferuje asystenta, sklep Play, co powinno otwierać duże możliwości, no i poniekąd otwiera, ale z małym <laughs> następnym ale, bo to z tytułu filmu nie wzięło się znikąd. Chodzi właśnie o system Wear O S. Programiści chyba niechętnie podchodzą do rozwijania swoich apek pod ten system. To moja uwaga, taka prywatna. Zauważam lekką stagnację w wypuszczaniu nowych apek i szczególnie właśnie ich aktualizacji. No bo fakt, mamy możliwość instalowania dużej ilości tarcz i tutaj naprawdę można ich mieć po prostu mnóstwo. Fani personalizacji, no naprawdę tutaj to jest raj dla was. I można instalować to właśnie bezpłatne albo po prostu kupić, bo są też płatne. To jest naprawdę duży atut, ale same w sobie apki działają naprawdę dziwnie lub <laughs> nie działają w ogóle. Na przykład taki Messenger od Facebooka. Ostatnia aktualizacja dwa tysiące siedemnaście. No i co z tego? No po prostu się nie odpala. Jedynie jak otrzymam wiadomość, to mogę tą wiadomość otworzyć. Na szczęście same powiadomienia działają perfekcyjnie, więc i bez tej apki się obędzie. Idziemy dalej. Spotify. Pomyślicie, playlisty offline, w końcu to jest smartwatch. No i nic z tych rzeczy. Możemy tylko sterować muzyką odpaloną w apce Spotify na telefonie. No tutaj fakt, mamy możliwość wglądu do swoich list na zegarku, ale to tylko nadal sterowanie. No zarzuty powinny iść w kierunku programistów, powiedzmy, osób, co wypuszczają te apki, no i właśnie tam je kieruję. Apka od Google'a czy od producenta tego zegarka no nie ma możliwości wgrania muzyki. Po prostu nie ma takiej możliwości. Na moim zdaniem powinna. Należy wgrać sobie muzykę do pamięci. Mamy taką możliwość, bo zegarek ma jej około osiem giga, ale większość zajmuje sam system. Należy posiłkować się tutaj kolejną apką, którą trzeba zainstalować na samym zegarku, ale i w telefonie. Nadal to tylko zarzuty w stosunku do samego systemu, nie producenta, bo on może jedynie bazować na tym, co sam Google zrobi i co sam tam dopilnuje pod tym kątem. I niektórzy powiedzą, że jest to Android, więc można użyć innego sposobu na wgranie tych aplikacji, powiedzmy. No i można, jak najbardziej. Instalujecie A D B, instalujecie sterowniki, szukacie przerobionej pod zegarek apki, na przykład Spotify, lub sami używacie dedykowanych narzędzi, by przerobić powiedzmy tą apkę pod interfejs zegarka. W zegarku uruchamiacie tryb programisty, debugowanie, spisujecie I P, łączycie się przez komputer, wgrywacie do pamięci zegarka, instalujecie, a na końcu może po prostu nie działać lub działać tak, że bateria zniknie w kilka godzin, bo po prostu apka nie jest zoptymalizowana przez producenta pod zegarek, a tylko powiedzmy tak przerobiona przez nas, w cudzysłowie oczywiście. No i konkluzja jest taka, dużo kombinacji dla niewtajemniczonej osoby. No i tutaj przydałaby się apka, powiedzmy od YouTube'a, YouTube Music, myślę, że też mogłoby to załatwić sprawę, o ile działałaby ta apka nie tak jak Spotify, tylko tak troszkę niezależnie. Rozmowy? Na głośniku świetnie. Halo, halo.
Proszę subować Unax recenzję. Słychać bardzo dobrze.
Na razie. Ale dobra, idźmy dalej. Sam zegarek spełnia normę wodoodporności I P sześćdziesiąt osiem. No i tutaj jedna uwaga faktycznie należy się producentowi, bo pokusił się on umieszczenie trybu pływania. I moim zdaniem minimum do takiego rekreacyjnego pływania to pięć A T M, bo to I P sześćdziesiąt osiem traktuje jako taką odporność na lekki deszcz, ewentualnie, nie wiem, zachlapanie podczas mycia rąk. Aktywności mamy trzynaście, ale możemy oczywiście tę ilość rozszerzyć apką Google Fit na przykład. W końcu jest to system od Google'a, więc zyskujemy taką możliwość. Duży plus to dokładność G P S. Tutaj naprawdę sprawdza się on świetnie. Zerknijcie na test. Dobra, moi drodzy, witam w takich warunkach niesprzyjających, jeżeli chodzi o, o wszystko po prostu. Ale chciałem nagrać taki wstęp, bo idę właśnie testować G P S praktycznie, bo tak właśnie trzeba robić. I mam ze sobą właśnie TicWatcha trzy Pro, którego dzisiaj e, oglądacie recenzję, ale właśnie postanowiłem wziąć też G P S. Postanowiłem wziąć również swój telefon, który właśnie teraz nagrywam, włączyć e, też rejestrowanie trasy, żeby zobaczyć te różnice. Ale mam również taki najzwyklejszy, zaraz pokażę, żeby nie zasłonić, e, licznik e, rowerowy. I zobaczymy po prostu, jak będą się prasować te wszystkie różnice, jak to będzie wyglądało finalnie, więc do zobaczenia, a ja idę marznąć, chociaż się ubrałem w miarę ciepło. Trzymajcie się.
Tak pokonam dziesięć kilometrów i zobaczymy, jaka to będzie rozbieżność między tymi urządzeniami.
Zegarek oferuje też wykrywanie kilku aktywności. Po włączeniu ta opcja działa prawidłowo. Po pięciu minutach około spaceru takiego zegarek zasugerował mi włączenie aktywności spacer i zarejestrowanie jej przy pomocy tego modułu G P S, który po prostu posiada. Dobra, troszkę takich minusów powiedzmy było, ale przedstawmy troszkę takich plusów. Bo poza tym, co wymieniłem, to warto wymienić jeszcze powiadomienia. No gdzieś tam napomknąłem o nich. Ja po prostu kocham ten zegarek pod tym kątem, naprawdę. Tutaj nie znalazłem żadnego problemu. I tak właśnie powinien działać smart zegarek pod kątem powiadomień. Mamy szybkie odpowiedzi, widzimy treść wszystkich powiadomień, I na telefonie z Androidem działają dokładnie, wyświetlają się zdjęcia w konwersacji, emotikony, naprawdę rewelacja. Same powiadomienia przychodzą przez Bluetooth lub Wi-Fi. Jedynie aby zrealizować połączenie, musimy mieć telefon podłączony przez ten moduł Bluetooth, bo samo Wi-Fi nie wystarczy. Dalej z plusów wymieniłbym dobrą jakość głośnika czy mikrofonu. Co jeszcze? Mamy możliwość analizy S P O dwa, tętna, w tym dwadzieścia cztery godziny na siedem, poziom hałasu, stresu. Oczywiście jest też analiza snu, ale no nie tak dokładna jak w przypadku chociażby produktów od Huawei. Takie mam wrażenie. Ale te apki właśnie, które teraz wymieniam, no to są od, stricte od producenta i naprawdę działają one świetnie. Uzupełniają ten system, bez nich byłby taki naprawdę pusty.
Dobra, tak słowem zakończenia, w sumie jedno będzie, ale po prostu zrobimy drugie, tak jak te właśnie dwa ekrany w tym zegarku. Dobra, to było suche strasznie. Sam zegarek jest, no co tu dużo mówić, bardzo wygodny, bardzo mi się fajnie go użytkuje. Aczkolwiek no normalnie boli mnie to serducho, gdy sobie myślę, jaki potencjał drzemie w tym zegarku, jak po prostu nie jest wykorzystany. Niestety nie jest wykorzystany, bo nie wiem jak wy, ale no przecież oglądaliście ten film, to pewnie się domyślacie. Ubolewam nad tym faktem, że no system Wear O S wymaga dopracowania przez Google'a, no bo naprawdę, no takie możliwości, tak fajnie ten sprzęt działa, a no ten system no kuleje troszkę i by wymagałby troszkę, powiedzmy, doszlifowania pod kątem aplikacji, które są w tym systemie, aktualizacji właśnie tych aplikacji, dostosowania tego działania do tego, jakby tego użytkownik sobie po prostu życzył. No i to chciałbym, żeby się stało i wtedy faktycznie no nie miałby konkurencji ten zegarek, bo działa szybko, nie zacina się i to naprawdę była bolączka tych wszystkich innych zegarków na Wear O S. Ten y, procek naprawdę zrobił tutaj bardzo ogromną robotę. No, nie będę się powtarzał, wiecie sami. Gdyby to tylko dopracowali, to mistrzostwo, po prostu mistrzostwo. Dobra, lecimy do <laughs> mojego podsumowania drugiego. E, usłyszycie jeszcze, co tam mam mądrego czy niemądrego do powiedzenia. Dzięki wam za oglądanie.
Dobra, ale zapytacie, czy zegarek jest stricte sportowy? No i odpowiedź jest jasna, nie. Jest po prostu multifunkcyjnym gadżetem. Oczywiście, nada się do sporadycznych treningów, ale też do takiego noszenia na co dzień. Myślę, że ładnie będzie się prezentował na przykład na takich oficjalnych wyjściach, bo jeżeli chodzi o aspekt wizualny, no to mi się naprawdę podoba. Jest to świetny zegarek z wielkim potencjałem, kulą u nogi jest atut takich sprzętów, czyli Wear O S, taki tam paradoks, wymaga dopracowania, przebudowania i większego zaangażowania programistów od różnych apek, na pewno wsparcia. Mi z tego zegarka korzysta się dobrze, ale jeśli ktoś nie potrzebuje sklepu Play, płatności Google Pay, to na pewno znajdzie inne ciekawsze sprzęty. No fakt, na autorskich systemach, no ale moim zdaniem to nie znaczy, że gorszych. Zegarek nie jest pozbawiony wad, ale naprawdę ma też strasznie dużo zalet. Ode mnie leci mocne siedem na dziesięć dla tego zegarka. Te trzy punkty odejmuję, jak się pewnie domyślacie, za Wear O S. A na dziś to tyle. Jak macie jakieś pytania, to śmiało je zadawajcie. Tymczasem trzymajcie się.